Chyba każdy z nas chodził na religię, niektórzy nadal chodzą i chyba pamiętamy taką modlitwę, która towarzyszyła nam na początku lekcji religii. Pomódlmy się nią teraz. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Amen. Jezus jest Panem. Nie wiem, siostry i bracia, co czujecie, słysząc te słowa. Mogą różne myśli i uczucia nurtować w naszych sercach i umysłach. Może być taka reakcja, tu już słyszałem, że niektórzy chcieli odpowiedzieć i pięknie, i dobrze, bo może to być taka reakcja, reakcja tak, Jezus jest Panem mojego życia, On jest moim Królem, dzięki Niemu jestem szczęśliwy, dzięki temu jestem szczęśliwa, On jest moim Bogiem, moją miłością. Może być inna reakcja, no Jezus jest Panem, jest Panem Wszechświata, niech sobie panuje, ale w moim życiu to niech nie przesadza z tym panowaniem. Może być jeszcze inna reakcja, niech panuje w życiu innych ludzi, niech kieruje życiem innych ludzi, ale swoim to ja pokieruję. A może być jeszcze taka reakcja, ale o co chodzi? Andrzej Sowa, człowiek, który wygląda na takiego nawróconego, nie wiem jak to nazwać, skinheada, długie włosy, takie poplątane w dredy, skórzane buty, glany. Kiedy koleżanka zaprosiła go, ona nazwała to imprezka, to on powiedział, ja się chętnie zgłosiłem, zgodziłem, bo moje drugie imię to imprezka, ale jak się dowiedział, że jadą na rekolekcję, to był na nią bardzo zły. Ale to było jeszcze przed jego nawróceniem, ale podczas tych rekolekcji podbiegła do niego dziewczyna, przytuliła go i mówi: chwała Panu, chwała Panu. On nie wiedział, o co chodzi, mówi: chwała Pani, chwała Pani. Nie wiedział, że chodzi o Pana Jezusa. Dzisiaj święty Paweł nam tłumaczy, nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego Panem jest Jezus. I o ile przez nasze gardło może to słowo przejść, to stwierdzenie Panem jest Jezus. No, osoby zniewolone nie potrafią tego powiedzieć, ale to już jest inna historia. W każdym razie my to możemy wypowiedzieć, to może być na naszych ustach, ale czy to będzie treścią główną naszego życia? Żeby tak było, potrzebujemy Ducha Świętego.
Dzisiejsza uroczystość zesłania Ducha Świętego jest integralną częścią, jest dopełnieniem świąt wielkanocnych, misterium paschalnego, bo to Jezus zmartwychwstały przychodzi do apostołów, daje im obiecanego Ducha Świętego. Mówi: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Więc Jezus, który pokonał grzech, pokonał szatana, pokonał śmierć, daje Ducha Świętego, który to zwycięstwo zaktualizuje w życiu wierzących. Ale ktoś może stwierdzić, ale ja nie potrzebuję zwycięstwa Jezusa, nie potrzebuję Ducha Świętego, ja nie mam grzechu, nie potrzebuję Zbawiciela. Papież Pius dwunasty powiedział kiedyś, że największym grzechem współczesnego świata jest to, że ludzie zatracili poczucie grzechu. A nawet jeżeli ten grzech gdzieś się pojawia, jest, można powiedzieć, piętnowany, więc nie możemy się do końca wyzbyć po, pojęcia grzechu, to niektórzy próbują go zbanalizować, a nawet oswoić. I są reklamy grzechu warte. Święty Jan Apostoł pisze: jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam. Pan Jezus też, kiedy przed Paschą, przed męką, śmiercią i zmartwychwstaniem zapowiadał uczniom posłanie Ducha Świętego, mówił: przyjdzie Duch Święty i przekona świat o grzechu, o sądzie i o sprawiedliwości. Dlaczego o grzechu? Bo nie uwierzyli we mnie. Pan Jezus pokazuje, że najcięższym grzechem jest odrzucić Syna Bożego, odrzucić Jego mękę, odrzucić Jego zbawienie. Ale też są pewne powody, dla których trudno jest nam uznać naszą grzeszność, trudno jest nam przyznać się do błędu. Jednym z tych powodów, jeden z tych powodów może mieć swoje źródło w dzieciństwie, kiedy małe dziecko jest sztorcowane przez rodziców, krytykowane, upominane. I kiedy to dziecko ma takie doświadczenie, że jak popełni błąd, to spotka go tylko kara, to dziecko będzie robić wszystko, żeby ukryć swój błąd, żeby, nie wiem, przerzucić winę na kogoś z rodzeństwa, bo nie ma dobrego doświadczenia przeżycia błędu, przeżycia czegoś złego w swoim życiu.
I jeżeli w dzieciństwie nie było tego doświadczenia, że jako dziecko mam prawo się pomylić, popełnić błąd, a jest na to przestrzeń, żeby później ten błąd, błąd, błąd naprawiać, to w przyszłości mogę to przenieść na doświadczenie grzechu. Nie chcę uznać mojego grzechu, boję się uznać mój grzech, bo boję się, że będę potępiony, skarcony. Ale kto nas przekonuje o grzechu? Duch Święty. Czyli jaki duch? Duch miłości. Gdyby tylko człowiek nam opowiadał o naszym grzechu, to byśmy się załamali, bo człowiek bardzo często nie jest nam w stanie dać nadziei, ale o grzechu nam opowiada Duch Święty, Duch miłości, który wraz z tą opowieścią ma już lekarstwo na nasze zranienia. Pan Jezus jest tym, który przychodzi nie po to, żeby nas potępić, ale żeby nas zbawić. Ale jednak to uznanie swojego grzechu jest potrzebne. Ale kiedy mamy to poczucie miłości, kiedy mamy poczucie bezpieczeństwa, które wynika z tego, że czuję się kochany przez Boga, wiem, że nie będę odrzucony, że jak naucza papież Franciszek, Bóg nie męczy się przebaczeniem, to dzięki tej miłości zdobędę odwagę do tego, żeby się przyznać do grzechu. I święty Jan Paweł drugi w pięknej adhortacji o sakramencie pokuty i pojednania pisze tak. Uznanie swego grzechu, co więcej, po głębszym spojrzeniu na własną osobowość, uznanie siebie grzesznikiem, zdolnym do popełniania grzechu i skłonnym do grzechu, jest konieczną zasadą powrotu do Boga. Czyli nie będziemy mieć wielkiego doświadczenia bliskości Pana Boga, wielkiego doświadczenia Jego miłości, jeżeli wpierw nie uznamy tej wielkiej przeszkody, która tkwi w naszym sercu i w naszym życiu, a która się nazywa grzech. Niektórzy twierdzą, grzech, cóż to takiego? Nic się nie dzieje. Jest taki narkotyk, który się nazywa krokodyl z serii dopalaczy. On jest mocno rozpowszechniony, rozpowszechniony w Rosji. Po spożyciu, po zażyciu tego narkotyku przez pewien czas nic się nie dzieje, ale po pewnym czasie zaczyna odpadać skóra, jakby z krokodyla odpadała skóra. Ciało się zaczyna rozsypywać. Podobnie jest z grzechem. Po, yy, po popełnieniu grzechu nie zawsze od razu widzimy skutki, ale z czasem nasze życie zaczyna się rozpadać. Nasze relacje, relacja z Bogiem, z drugim człowiekiem, zaczyna się to wszystko sypać. Więc uznać Jezusa swoim Panem to, to nie jest niebezpieczne. Nie trzeba się tego lękać, nie trzeba się bać tego, że Jezus zabierze nam wolność. Bo gdzie obecny jest Duch Święty, tam jest wolność, tam jest prawdziwa wolność. Wszystko, co damy Jezusowi, zamieni się w złoto. Wszystko, co damy Jezusowi, stanie się szczęściem. Grzech, który oddajemy Jezusowi, On zamienia na dobro. Więc kiedy oddajemy Jezusowi nasze życie, to jest nic lepszego z naszym życiem nie możemy zrobić, jak oddać Jezusowi. Przyjąć Go jako Pana i Zbawiciela, to jest jedyna droga do szczęścia. I On nam w ten sposób nie zabierze wolności. On nam da pełną wolność ducha, pełną wolność dzieci Bożych. Święty Paweł mówi tak: jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Siostry i bracia, jeżeli chcemy osiągnąć zbawienie, wyznajmy Jezusa naszym Panem i Zbawicielem. Za chwilę powstaniemy, wypowiem kilka słów modlitwy. Jeżeli ktoś chce przyjąć Jezusa jako Pana i Zbawiciela, proszę, powtórzcie za mną tę modlitwę. Jeżeli ktoś nie chce albo jeszcze nie jest gotów, niech nie powtarza. To jest wolności. Pan Jezus jest miłośnikiem wolności. Ale jeżeli ktoś chce przyjąć Jezusa jako Pana i Zbawiciela, to to niech uczyni. Powstańmy. Jezu Chryste, przyjmuję Ciebie jako mojego jedynego Pana i Zbawiciela. Zanurzam się w Twojej najświętszej krwi. W Twoich ranach jest moje zdrowie. Oddaję Tobie moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Amen.